Kochani, no było groźnie i serce mi stanęło o Marzenkę ze strachu, ale znowu dzięki Bogu okazało się, że strach ma wielkie oczy. Zresztą sami zobaczcie.
Cześć kochani, wróciłam właśnie ze szpitala. Mam opatrzoną rękę, ręka jest skaleczona, nie przebita, jest rana kłuta, nie szyta. Dostałam po prostu antybiotyk i zastrzyk przeciwko tężcowi i wszystko ma być ok. Ruszam palcami, a przyjechałam dlatego, bo wiem, że rozszalał się internet i że okropnie hejtujecie tego człowieka, który przecież tego nie chciał. No przecież nie chciałeś.
<laughs> Nie, nie chciałem. Pani Marzeno, najmocniej przepraszam. Mam nadzieję, że niedługo się zagoi i że nie będziesz miała urazy do magików i do mnie.
Co goi? Nie, nie będę miała urazu i strasznie bym was wszystkich prosiła, jednocześnie dziękując za troskę. Bardzo wam dziękuję za troskę i wszystkim moim przyjaciołom, bo mój telefon po prostu zarejestrował jakieś miliony SMS-ów. Dziękuję za troskę i jednocześnie proszę, mniej hejtu, więcej wyrozumiałości. Takie rzeczy się zdarzają, no, zdarzyło się akurat teraz mnie.
Co powiedziała Marzena dla widzów Wszystko Rogalska?